Dzień dobry. To jest pierwszy film z tej serii, którą obiecałem, mianowicie no skąd bierze się ten efekt, że jak tam dmuchamy w rurkę tutaj, a ten koniec mamy zanurzony, to woda podnosi się do góry. I powiedzieliśmy sobie, że tu w tej części panuje podciśnienie, bo ciśnienie powietrza w takiej strudze powietrza szybko płynącej jest mniejsze niż dookoła, jest mniejsze niż atmosferyczne. No i obiecałem wyjaśnić mniej więcej, skąd to się bierze, bo niektórzy próbowali tam jakoś wyjaśniać, opisywać przy pomocy cząsteczek i tak dalej, i tak dalej. Więc najpierw zaplanowałem trzy filmy, trzy różne intuicje, od najprostszej do najbardziej złożonej. Dwie będą oparte o pojęcie ciśnienia, które też po drodze musimy sobie wprowadzić. Tak bez odwoływania się do tego, skąd one się biorą, skąd ono się bierze i jaką rolę tam odgrywa ruch cząstek gazu w tym pojęciu ciśnienia. No a trzecie już oparte o analizę czy zrozumienie ruchu cząstek, efektów ruchu cząstek chaotycznego, ruchu cząstek gazu. No więc pierwsze wyjaśnienie jest bardzo proste. No jak nie dmucham w tą stronę, to tutaj jakby nic nie czuję, nic nie wylatuje, prawda? Więc jeśli chcę, żeby, to jest niby oczywiste, ale jeżeli chcę, żeby powietrze zaczęło wypływać szybciej, i to niekoniecznie musi być zwężona rurka, mogę wziąć też taką rurkę, która nie jest zwężona, to z jakiegoś innego eksperymentu, nie jest zwężona i z nią jest tak samo. No jeśli chcę, żeby powietrze wylatywało tędy szybko, no to muszę dmuchnąć, a zatem pchać to powietrze z tej strony, tak? Czyli szczególnie to jest widoczne w takiej sytuacji, czuje się to w takiej sytuacji. Tu teraz czuję strumień szybko wylatującego powietrza, ale żeby on chciał wylatywać, no to muszę cisnąć na powietrze z tej strony. No innymi słowy, jeżeli chcemy, żeby powietrze się szybko poruszało, to musi być tak, że ciśnienie z jednej strony musi być wyższe niż ciśnienie tam, gdzie to powietrze się szybko porusza. No i to jest taka najprostsza potwierdzenie jakby tego, że ta idea, że ciśnienie w strumieniu szybko poruszającego się powietrza jest mniejsze, to w zasadzie ściśle odpowiada takim codziennym intuicjom. Za chwilę zacznę nagrywać drugi.